Siemanko widzowie, dzisiaj nagrywamy F C dwadzieścia pięć i otwieram player picki. Dobra, mamy tutaj pierwszy player pick. Arda Güler. I kto jeszcze teraz? Saka, Bukayo Saka, okej. Kochler. Hernandez oraz Almiron. No to chyba wybierzemy Sakę. Wybieramy go. Zobaczymy, ile on kosztuje. dwieście tysięcy, okej. Okej, fajny traf, dwieście tysięcy. Robimy kolejnego chyba player picka. Albo czekajcie. Nie, chyba ten player pick jednak, dobra, robimy go. Otwieramy. dziewięćdziesiąt sześć Hernandez zaś, okej. dziewięćdziesiąt cztery Paristet. Navas Tavares. dziewięćdziesiąt osiem Harry Kane, okej. I Kompany, no nie, wybieram Harry'ego Kane'a oczywiście. Zobaczymy, ile on kosztuje. Co? Co? dziewięćset tysięcy? Co? Ja walę. dziewięćset tysięcy karta. Ja walę. Co ja trafiłem? Pewnie dlatego teraz robię odcinek z tego powodu. No i się dalej nie sprzedał za sto tysięcy. Stawimy go trochę taniej. No tysiąc tracę, trudno. No bo co jeśli jem, słuchać, że jem, to jem kolację. No to wchodzimy sobie w klub, skład. I dodajemy sobie Harry'ego Kane'a do składu. Też mam Fabran-, Fabiana Ruiza, to kosztuje dwieście tysięcy. Ocencie w ogóle, teraz ocencie skład w ogóle, jaki mam. Ocencie skład dawać. Oceniajcie. Dobra, jesteśmy. Ultimate sobie tutaj daję, mam nadzieję, że tego nie pożałuję. Dalej. Mm, to... Czemu to się nie chce kliknąć? I coś mi zalagowało. Czekajcie.
Zlagowało mi. Nie gadaj, że będę musiał na nową konsolę odpalać. Nie gadaj. No co jest? No. O, do, do, dobra, teraz zadziałało. Lil. No to... No co się znowu dzieje? Zaraz nie mogę kliknąć. Gdzie?
Możesz tam spać do soboty cały tydzień.
Okej, okej, fajnie, dzięki.
To idź już.
Ale czekaj, bo ja tylko robię do końca, okej? Ej, no coś nie działa, patrzcie. Dobra, teraz działa. E, wybieram sobie koszulki i idziemy grać. Patrzymy sobie na ich skład. No, to słaby. Mam nadzieję, że wygramy.
Mid.
Dobra, dobra, leci.
Wjeżdża jak masło.
No wybij.
Szansa! Czy przełamie impas?
jeden zero dla przeciwnika.
Proszę Państwa! Gol! Czy to oznacza?
Teraz atakujemy. Dobrze, Lukaku, dobrze. Lukaku, no. Nie, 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 no. Obrona warta trzy tysiące, no błagam was, no co? No. dwa zero. Dobra, lecimy Saka, Kvaratskhelia. Kvaratskhelia, o, jak go kiwnąłem, dobra, Kvaratskhelia, Kvaratskhelia, wrzutka na pole karne. I Saka. trzy zero, znaczy dwa jeden, co ja gadam. Dobra, Isak, jeszcze Schulz, Thuram, Schulz, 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 a, straciłem piłkę, no i niestety przegrywamy jeden do trzech. O, zdobywamy pięćset S P, a będziemy mieli kolejny poziom w karnecie.
No to wybieramy siedem razy osiemdziesiąt cztery plus. To jeszcze karta Tifo. Używamy jej. I idziemy sobie w sklep i otwieramy tę paczkę. Uwaga. Na razie wymienna paczka, tutaj dwadzieścia, dwadzieścia pięć paczek nie będę otwierał, bo tam jest tylko siedem razy osiem, a czekaj, tam jest siedem, znaczy pięć razy siedemdziesiąt siedem plus. Będzie jeszcze jedna paczka siedem razy osiemdziesiąt cztery. Mm, no to chyba nic nie będzie. Dobra, siemanko widzowie, cześć.